Atak Izraela na Iran znacznie skomplikował sytuację na Bliskim Wschodzie, która już od dłuższego czasu, od czasu ataku na Izrael, była źródłem istotnych problemów, przede wszystkim związanych z zawieszeniem żeglugi przez kanał Sueski i koniecznością przekierowania większości statków wokół Afryki, wokół Przylądka Dobrej Nadziei, co znacznie wydłużyło czas transportu i podniosło jego koszty.
Przez cieśninę Ormuz przepływa od 18 do 19 milionów baryłek ropy dziennie, co stanowi niemal 20% światowego handlu ropą i paliwami. W praktyce jest to wąskie gardło surowcowe. Uniemożliwienie przejścia choćby jednego tankowca to realne ryzyko globalnej perturbacji i to się właśnie dzieje.
Musimy się liczyć ze znacznymi wzrostami cen paliwa, wzrostami kosztów transportu, wydłużeniem terminów dostaw, no i innymi perturbacjami, które są z tym związane dla handlu zagranicznego, koniecznością zwiększenia stanów magazynowych, przygotowania się na braki na rynku, no więc powtórzenia się pewnych sytuacji, z którymi mieliśmy do czynienia w czasie COVID-u.
Nawet jeśli nie będzie fizycznej blokady, frachty i ubezpieczenia drożeją, a to bezpośrednio przekłada się na ceny towarów od paliwa przez surowce po produkty konsumpcyjne. A to oznacza, że już niedługo za wiele produktów zapłacimy więcej. Zapewne zaczniemy to zauważać przy napełnianiu baków naszych samochodów.
Do tego jeszcze można dołożyć zawirowania związane z polityką celną Stanów Zjednoczonych, daleko idącą niepewnością. Także pracujemy na bardzo rozchwianym i niepewnym nie tylko politycznie i militarnie, ale również gospodarczo rynku.